Samemu nie zorganizowałeś na miarę godnego, godnej rozrywki, na odpowiednim poziomie, to po prostu nikt ci tego nie dawał. I myśmy w się robili takie fajne, były zawsze na początku, gdzieś w okolicach listopada, takie bale, to gdzie byśmy gdzie dawali program artystyczny. Nie wiem, jaki jest zespół w tej chwili. Ludzie mają troszkę inne priorytety. Wydaje mi się, że może mniej jest w zespole społeczników, którzy jakoś może chcieliby ten zespół współtworzyć. Chyba mniej jest ludzi takich, którzy są w zespole tylko dlatego, żeby wyjeżdżać za granicę, bo myślę, że w tej chwili każdy to może zrobić. No ale czasy się zmieniają, mody się zmieniają. Sama jestem ciekawa, jak w tej chwili w środowisku młodzieżowym patrzy się na, na, na kulturę budową, na folklor. Nie wiem, jak to w tej chwili jest. Podejście chyba ludzi do zespołu się zmieniło, w tej chwili każdy jest zagoniony, zajęty. Wszyscy są zabiegani, zalatani, wyjeżdżają też często na stypendia zagraniczne, Erasmusy, Sokratesy. Zupełnie inaczej się podchodziło, wtedy wyjazd do Proszowic na przykład na koncert to było wydarzenie niesamowite. Wtedy byłem młody i prawda, z pewnym sentymentem wspominam tamte czasy, ale teraz jak patrzę na tych młodych ludzi, to widzę to jak gdyby siebie przed tymi kilkudziesięcioma laty. Muszę powiedzieć, że od jubileuszu 30-lecia kontakt utrzymujemy regularnie, ponieważ już jako no występujemy na wszystkich jubileuszach. Każdy jubileusz jestem, spotykam się i nie ominęłam żadnego jubileusza. Często się spotykamy, oczywiście w szerokim gronie, co pięć lat z okazji jubileuszu, co mam nadzieję także nastąpi w listopadzie tego roku. No oczywiście, czekamy z utęsknieniem na, te, na, te, na, na to spotkanie. Poznanie się ludzi, no nie tyle nowych, czyli rozpoznaje się dawnych ludzi, troszkę byśmy się pozmieniali, bo to przecież już niektóry, niektórzy pokończyli 30 lat w zespole temu, więc tak jak ja prawie 30 lat. To jest wielka, wielka rodzina, i ostatnie 11 lat spotykamy się praktycznie dwa razy w miesiącu. Czyste przyjaźnie, które do dziś trwają, no trwają do dziś. Mimo, że przez wiele lat się człowiek nie widzi, nie słyszy, i nagle się spotyka, no i dalej jest tak, jakby to było wczoraj. Wszystkie takie spotkania są bardzo miłe, i właściwie, jeżeli spotykam się z osobami z moich czasów zespołowych, to wydaje nam się, że, że czas właściwie chyba nie upływa i spotykamy się tak, jakbyśmy wczoraj, wczoraj tu byli i, i, i właściwie nic na specjalnie nie dzieli. Wiadomo, no, że jubileusz jest takim okresem, że czy takim momentem, gdzie się właściwie wszyscy zjeżdżają, ci co mogą i z kraju, i z zagranicy, i z różnych miejsc, bo tu po różnych miejscach polskich przecież są wychowankowie i spotykamy się, rozmawiamy. Od 15-rotnie tańczę, ciągle spotykam się z wieloma osobami, które, z którymi kiedyś miałem okazję się spotkać w zespole, więc to jest, to jest piękne. Także czas nieprawdopodobnie szybko ucieka. No ale to się ma w sobie już, te przeżycia się ma w sobie.